Fabia ze Szwajcarii. Super okazja czy kolejna wtopa? Aleksander, MotoControler, witam. No właśnie, samochód sprowadzony, Skoda Fabia Kombi, nadwozie kombi, wersja mało spotykana, wersja Monte Carlo, czyli taka, która dodaje charakteru sportowego, szklany dach, środki ze stylizacją w czerwonych odcieniach, modny szary kolor. Niestety najsłabsza jednostka, silnik, najsłabszy silnik 1.0 o mocy 110 koni mechanicznych, skrzynia manualna. Rok produkcji 2018, bardzo mały przebieg, 20 500 km. Cena 34 tysiące. Samochód sprowadzony ze Szwajcarii. I to jest tak naprawdę kluczowa informacja, przy której w większości kupującym powinna zapalić się czerwona lampka. Dlaczego? Samochody w Szwajcarii przy zakupie są znacznie droższe niż w Polsce, więc młody samochód z małym przebiegiem, prawdopodobieństwo, że cena będzie niższa niż w Polsce i samochód będzie bez jakichkolwiek ciekawych przygód i historii, jest bardzo małe. Więc tutaj trzeba szczególną uwagę zwrócić na to, co się z samochodem działo wcześniej. Dodam jeszcze, że klient wybrał test standard, czyli ten najbardziej prosty, bez podwozia, bez warsztatu, bez diagnostyki sterowników.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
No i jak wypadła ta perełka? Powiem, że pierwsze wrażenie znowu bardzo dobrze. Samochód przygotowany do oględzin, czysty, nawet nie zakurzony, mimo że był nawet cały czas w ciągłej eksploatacji. Sprzedawca udostępnił do bardzo szczegółowej kontroli. W zasadzie sam mogłem to robić, nie stał nade mną, to też jest bardzo ważne. Więc kontrola zewnętrzna tak naprawdę nie ujawniła nic niepokojącego. Auto z idealnym lakierem, perfekcyjna książkowa grubość, 90-100 mikrometrów, jedynie przedni zderzak lakierowany i na tylnym zderzaku dolna część w kolorze czarnym też była poprawiana. Auto miało dwa odpryski, jakąś ryskę, minimalnie drobny odprysk na szybie. Więc można powiedzieć, że całość ma bardzo dobre wrażenie. Oczywiście auto ma 20 tysięcy, więc trudno, żeby też było całe poobijane. Chociaż też takie się zdarzają. Więc zewnętrznie ok. Patrzymy do środka. Środek ładny, inny, już mówiłem, z tymi dodatkami czerwonymi. No i tak naprawdę znowu nie widać żadnych uszkodzeń. Jakieś drobne ryski, drobne uszkodzenia. Jedna większa na pokrywie schowka była taka większa rysa.
Tutaj akurat te plastiki nie są za dobre, że ktoś wozi w foteliku dziecko, lekko kopnie nogą i te plastiki się rysują. Więc ta rysa była, ale to też nie dyskwalifikuje samochodu. Wszystkie elementy wyposażenia sprawne. Auto w miarę dobrze wyposażone jak na tą klasę samochodu. Więc tutaj wszystko ok. Bagażnik też czyściutki, pachnący, wszystko ładne. Komora silnika, co prawda bardzo, bardzo czysta, więc troszkę podejrzane, że wymyte, no ale w sumie auto 20 tysięcy. Minimalnie była zakurzona, już tak jakby ktoś to wcześniej umył. Jedyne co, to były ślady demontażu maski. I to też troszkę dziwne, bo nie zauważyłem, żeby ta pokrywa była lakierowana. Powłoka oryginalna, tak naprawdę, albo tak perfekcyjnie zrobiona, że nie szło tego stwierdzić, ale na 90% jest oryginalna, bo i wewnątrz, i zewnątrz maska nie była wymieniana, a podwójna powłoka nie była, więc po prostu mogła być tylko zdemontowana w różnym, nie wiem jakim celu, ale była. Cóż resztę, płyny w normie, żadnego demontażu osprzętu, wszystko fabryczne, nic nie naprawiane, więc wszystko super. No to została jazda próbna. Poprosiłem właściciela, zrobiliśmy jazdę próbną, troszkę tutaj na placu, później po mieście z różnymi prędkościami. Auto też bez żadnego zarzutu. W miarę nawet dynamiczny ten silnik do tej masy pojazdu był, więc auto się w miarę zbierało. Wszystko jak najbardziej poprawnie. No więc co jest nie tak? Oczywiście może być, że wszystko będzie idealnie. No i przechodzę z właścicielem do dokumentów. Tu się okazało, że miał tylko dowód rejestracyjny, nie miał żadnych dokumentów serwisowych. Wiadomo, książka elektroniczna. Potwierdził, że jest jeden wpis, akurat nie wziął wyciągu, no ale w razie potrzeby ten wyciąg może udostępnić, więc tutaj akurat nie było też problemu. Zapytałem, skąd ten samochód. Poinformował, że go w 2019 roku, czyli jako roczny, sprowadził właśnie ze Szwajcarii. Czyli już znowu informacja, że to auto musiało mieć mniejszy przebieg, zakładam, że jakieś połowę. I auto użytkuje jego żona. Teraz po prostu chce sprzedać. Więc sprowadził auto z niedużym przebiegiem, roczny samochód. No coś jest podejrzane. No, zewnętrznie nic nie widać, wewnętrznie nic nie widać. No nie możemy stwierdzić podwozia, nie, klient tutaj nie zlecił usługi sprawdzenia podwozia od dołu, czy coś nie ma nie tak. Nie można było sprawdzić też sterowników silnika i pozostałych sterowników, diagnostyki komputerowej wykonać. No więc została jeszcze jedna rzecz, czyli sprawdzenie samochodu po numerze VIN. No i tutaj się rozwiązało. Okazało się, że samochód miał szkodę całkowitą w Szwajcarii poprzez całkowite zalanie. Znaczy nie wiem, czy całkowite, ale szkoda całkowita poprzez zalanie pojazdu.
Czyli prawdopodobnie został sprowadzony jako zalany, zrobiony, wyczyszczony, odnowiony. Chwilę był kontynuowana jazda, więc te wszystkie elementy, które mogłyby dać informację, że coś było nie tak, zostały jakby zatuszowane, czyli lekko zakurzony silnik, auto normalnie eksploatowane, więc tego nie było za bardzo widać. No i teraz jaka informacja dla klienta? Więc auto wydaje się idealne, sprawne, bez jakichś uszkodzeń, ale jednak historia wskazuje, że samochód był zalany. No i tutaj za duże ryzyko jest na to, że konsekwencja tego zalania będzie za bardzo kosztowna w przyszłości. Tak jak mówię, no szkoda, że nie mogliśmy, nie sprawdziłem, nie zostało zlecone sprawdzenie sterowników. Tutaj mogły być jakieś błędy ewentualne z zalaniem elektroniki, aczkolwiek przy jeździe to nie było widoczne.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia Szkód Pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
No cóż, klient zdecyduje. Ja jestem na nie po takich informacjach i po braku informacji od klienta, mimo że to auto jest jak najbardziej poprawne. Co o tym myślicie? Co myślicie o sprowadzeniu samochodów ze Szwajcarii? Czy ktoś miał kontakt z zalanym samochodem? Czy to jest możliwe, że ten samochód będzie sprawny i będzie jeździł? Proszę o komentarz. Na dzisiaj dziękuję. Cześć.